You. California dreaming about you.
Siema, z tej strony Wawel 24. Dzisiaj ze mną jest i
Maxor.
Adi, siema.
to drugi odcinek z World of Tanks. Chyba możemy zaczynać.
Tak, lecimy. O, poprzednia bitwa niestety się nam nie udała.
Tak, ostatnia z ostatniego odcinka nie była dość udana, no ale
No, ale nic, ale za to ta pierwsza była świetna.
No jedno wygraliśmy, jedno przegraliśmy, no to...
tak. Myślę, że w tym odcinku też będą jakieś dwie arenki.
Tak.
Zależy, jak nam pójdzie, to... Czy szybko się arenka skończy, czy...
Tak, o, szybka dwójeczka, możemy to nazwać.
Tak. Dobra, to którym sektorem idziemy? Znaczy jedziemy?
Ja najlepiej się czuję widzowie w mieście, także może trójką?
Tak, myślę, że tak. Czyli tak, nie wiem, na przykład 2J, jakoś tak. Byśmy dwójką jechali na przykład.
Tak, dwójką możemy, tak.
Dobra, to jedziemy. Dobra.
Dobra, jak mamy plan na tę bitwę? Wawel?
Dobra.
Jak mamy plan na tę bitwę?
W sumie to nie wiem.
Tutaj już widzę, że nas atakują.
No bo co, dawaj, jedziemy na kontrację.
Ej, z tyłu, plecy, plecy, plecy!
W prawo, ja jadę w prawo.
Tak, plecy, no.
Wow! Tak się wywaliłem.
Pomóżcie mi tutaj.
Ja nie mogę.
No, Maxu się zahaczył.
Ej, możesz mi pomóc? Walnąć we mnie może?
Oła. Ja dostałem bułę.
O, jak mam tak jechać, to... Ja szukam.
O. Dobra.
Ja potrzebuję pomocy. No mnie już ktoś ubije.
No ja nie pomogę.
No, tutaj nas jak na razie miażdżą. No.
No ja już leżę.
Ja próbuję jakoś stanąć, ale wątpię, co.
Już mnie tutaj wykrywają.
Ja już leżę.
Wiem, widzę właśnie. Wow, dostałem.
Nie, to jest chyba przegrane, co.
Popchnij go.
Możesz wypaść.
Wawel, uderz niego tak, o.
No jestem, jestem, jestem.
Aj, prawie, prawie go trafiłem.
No, tylko u nich jest jeden zniszczony, ale dobra.
Dobra, ja tutaj czekam. Aj, no, wywalił. Dobra, ale jestem już. Dobra. Małe problemy techniczne, ale już jest okej.
Tego nie pokonamy.
Ajajaj, prawie dostałem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Ja bym zrobiła.
A no nie! Aj.
No nic, niestety. Bitwa raczej nieudana.
No jeszcze został Maksor, ale nie sądzę tutaj. 1 do 9.
No nie, gąsienica, no nie.
Dobra, wychodzimy z tej bitwy.
Dobra, wychodzimy z tej bitwy, tak?
Lecimy drugi meczyk.
Tak. <clears throat> Niezbyt udana.
No niestety nasza drużyna nie popisała się.
O, gramy trzecimi poziomami.
Możemy.
No, trzeci tak.
To ja zagram sobie T70.
Powiecham Mardera.
Ale potem.
A możemy zaczynać. Okej. Ale nas wysypało.
Prochorowka.
Ale tutaj nawet
Więc to jest odsłonięty teren. No.
Niestety to nie za dobrze.
nawet bardzo złe.
Jak na nasze tutaj... No nie wiem, mi się wydaje, że tutaj wrogowie będą nas atakować od trzeciej tej, od trzeciego tutaj pasma.
Linii. Mhm.
Więc myślę, że ja bym tutaj się za tymi budynkami tutaj schował. Możecie się do mnie cofnąć, czy...
Ja bym pojechał siódemką.
Siódemką?
No.
No nie wiem, chyba że się rozdzielimy.
Ósemką.
Ty pojedziesz z Maxorem, a ja tutaj zostanę.
Jeszcze dobra, Max jest ze mną.
Ja tutaj zostanę i będę tutaj krył bazę, okej?
Mhm.
Założę się, że oni tutaj będą właśnie w tę stronę jechać, więc może się mylę, ale...
Ja się wierzę tak. Naciśnij dwa razy R. Czekaj, mam pomysł.
Dobra. To już tutaj jest...
Teraz wodę.
No już i ten z nas się został zniszczony, więc...
A nieźle. Pojedziemy wszystkimi ciężkimi czołgami, a to niszczycielami, nie?
Dobra. No już tutaj jadą, dobra. Ja jednak pojadę trójką.
No u nas są same niszczyciele, nie? Hetzer, dwa Mardery, jestem ja i Cruiser.
Mhm, właśnie widzę.
No nie liczę Maxera, bo Maxer ma czołg lekki.
No tak.
Ja musiał wyspotować stąd z tej górki.
Mhm. Ja tutaj pomagam naszym na trójce.
Gdyby udałoby się jakoś tam trafić wcześniej, ale jakoś nie wyszło.
Okej.
Tutaj ciężko jest, naprawdę ciężko.
Tutaj zwolnij kawałek.
Tutaj wolę w sumie jechać trochę. Okej, nie wywalił się.
Uważaj, może się utopić. Masz niski czołg.
No właśnie.
Dał.
Właśnie to widzę.
Masz moją bazę.
Dobra, ja się muszę poszykować.
Dobra, podjeżdżam pod tą bazę, na górkę wjadę.
Dobra, ja coś zjedzie.
Kurde, prawie dostałem. No ciężko, ciężko tutaj.
Czuję, że to będzie dłuższa bitwa.
Mhm, też mi się tak wydaje.
Dobra, ja tam wjeżdżam.
Ja się tutaj już ledwo, ledwo żyję.
Pięknie. Ja jadę tutaj do miasta.
Tam próbuję do jednego strzelać, może mi się uda.
No widzę.
Dostał!
To musiało boleć.
Halo, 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 co się dzieje? Dobra, już jestem.
Strzelam tam do jednego z wrogów.
O, zniszczony!
Wow, wow, wow.
Zniszczyłem jednego.
Dobra, ja tutaj ledwo żyję, więc ja się tutaj stąd wycofam, bo ja nie dam rady tutaj nic zdziałać już.
Tu właśnie strzelam do wrogów. O, ale mu zabrałem HP. Zaraz powinien dostać. Zniknął mi z pola widzenia.
Tak, widziałem go właśnie, jak go uderzyłeś.
Dobra, jadę do was tam.
Dobra, jednego zniszczyłem.
Nie wiem, czy zdążę, bo mam naprawdę mało punktów zdrowia.
No. No, kurczę. Jak z tą wyrównaniem jest gościu!
Tu już.
Dostał ode mnie.
Dostał ode mnie. Ja dostałem.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
No, a teraz bułkę ode mnie. Za strzała.
Podobało się?
Wycofuję się.
Mam więcej.
Uciekaj, uciekaj.
Nie dam tutaj rady.
Tutaj rady.
Znaczy osłaniam.
Jestem już tutaj u was, przejmuję razem z wami.
Dobra, nie obyliśmy ich to mocno.